Hi guys! Dzisiaj sobie robimy reakcję na najgłośniejsze, a po prostu alarmy tutaj dźwiękowe z e, wszystkich krajów. Otóż robię ten film, bo dzisiaj na lekcji miałem właśnie e, jak się zachowywać podczas alarmu w Polsce, więc pomyślałem, że zrobię tu film. Od razu mówię, że w opisie macie link do filmu Wubziego, od którego w sumie ten pomysł wziąłem. I zo- zobaczmy tutaj. Lista najgłośniejszych, ten, alarmów z całego świata. Dobra, dawaj, dawaj to. O kurde, ale głośno. No, dawaj. O kurde, Siren Head. Nie wierzę, Siren Heada tu mamy. To, to jest typowy Siren Head y, voice. Kurde, dobra. No, trochę taki przerażający, muszę przyznać. Y, jest ten y, właśnie alarm. O, nie, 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 nie. O kurde! O kurde. Ja! Nie robi się takich alarmów. Co to w ogóle ma być, widzowie? To jest za głośne. Jakby boję się. O. O kurde, to ja dosłownie jakby ci ten. Komu... Komura dzwoniła, a ten to co to w ogóle ma być? Jakiś tutaj straszydło przestraszne. Nie, nie, taki, nie lubię takich alarmów. Taki alarm tutaj są power, co? Są power? Nie wierzę, czekaj, wy macie to trochę za głośno teraz zauważyłem. Macie tutaj na minus dziesięć do tyłu. Ej, a to dobry banger. Ty, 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 tym, tym, tym. Ej, dosłownie pod, pod to dałoby się zrobić jakiś, nie wiem, super bicior. No. O. Co to jest? Nie, nie, nie. Dosłownie jakbym grał w jakiś, nie wiem, Slendermana dziesięć lat temu w życiu. Nie, nie. Ten, ten alarm tutaj... Nie, nie, straż. <laughs> Kurde, boję się, boję się. Mam ciarki, patrzcie widzowie, mam ciarki. Widzicie? Ciarki mam. <laughs> Nie, szybciej, niech to minie, niech to minie. Dobra, dawaj następny, następny tutaj. Myślę, że alarm będzie lepszy. Kurde, dlaczego to aż tak długo trwa? Dlaczego to aż tak długo trwa? Dlaczego to aż... No dobra. Na szczęście minie. No dobra, jest spokojniejszy na szczęście. Na szczęście jest trochę spokojniejszy, okej, okej. Spokojniejszy tutaj wystarczająco jest dobry, żeby yy, się dało wytrzymać. Jakiś Iron Dome, to jest w ogóle Izraela, kurde, że w Izraelu mają tutaj takie, nie wiem, jakby jakiś tutaj szpital sierociniec płonął, nie, nie. Nie, do, dobra, ten też jest tragiczny, nie, nie, ja, ja chcę już następny, daj mi następny, proszę, następny, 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 proszę. Dobra, proszę, nie, nie tutaj leci to dalej, na następny tutaj alarm. Kurde, te, ten jest do dupy, tak szczerze. W życiu nie, jakby słaby jest. Nie, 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 po prostu nie. U. A, już myślałem, że tutaj taka muzyczka fajna leci, a tu jakieś, nie wiem, <laughs> kolejne okrzyki. Ja się, nie, nie, nie. Kurde, ale to jest przestraszne, że, że nie wiem. Ku, nie, nie, nie. W ogóle jakiś miecz jest na tej fladze Arabii Saudyjskiej. Co, co to w ogóle ma znaczyć? Nie, nie, obecny jakiś. Nie.
Kurde! O to straszne! Nie, nie. Dobra, tsunami jest trochę mniej tutaj straszniejsze. Dobra, gicior. O, ale się zlękłem tamtego, no, kurde. Nie, nie, dobra, tsunami jeszcze bym wytrzymał tutaj, ale Earthquake? Nie, nie, nie da rady. Po prostu nie da rady. Nie da rady wcale, widzowie. Przepraszam, nie, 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 zmieniaj się, zmieniaj się, zmieniaj się, zmieniaj się, zmieniaj się, no dobra. iPhone. Serio, taki dźwięk ma iPhone? No to ja cię bałbym się mieć iPhone'a, dobrze, że mam Androida. O, Polska odwrócona z księżycem. To takie fajne. P, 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 p. Fajny, podoba mi się ten. Dobra, już tak się niepokojąco zaczynał, ale później. No dobra, nie, nie jest aż tak zły później. Później jest nawet przyjemny. Tak szczerze, ten tutaj alarm Malajzja. No, zresztą to, w ogóle to jest jakaś podrobiona flaga Ameryki, teraz zauważyłem, patrzcie, macie paski, macie ten niebieski kolor, księżyc zamiast gwiazdek, nie, podrobione, podrobione. Dawaj, dawaj następny, bo ten, ten tutaj dosłownie jak jakiś słoń, ja, ja myślę, że nagrali tutaj słonia w tle, żeby tutaj zagrał na imprezie tutaj e, pierwszorocznej do tego alarmu i, i o, oczywiście słoń wygrał, bo się jakiś strusie, co tam nie potrafił, no, no, no i tak było. Kurde, to, to przestraszne, dosłownie to pasuje do jakiejś psychodelicznej gry.
Alerta sísmica.
O kurde!
Alerta sísmica.
Alerta sysmikę! Ty, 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 ty.
Alerta sísmica.
Alerta sysmikę!
Alerta sísmica.
Alerta sysmikę! Ale banger! Alerta sysmikę! Ła, ła, o, a. O! Ale to jest zwykła cenzura, co to w ogóle ma być? To jest typowy znak, nie wiem, w jakimś filmie youtubera, jak cenzurę, nie wiem, jak, jak przeklina, to, to właśnie daje taki tutaj efekt dźwiękowy. To nie jest alarm, to jest w ogóle efekt dźwiękowy, od tego zacznijmy. W ogóle, że to, to podróba Polski się zrobiła. Kurde, a tu jakby ktoś na ciebie trąbił w korku, se stoisz, a i na ciebie tutaj trąbią. Nie, nie, no nie, to, to jest dosłownie, jakbym miał teraz kierownicę, to bym wam pokazał, że to jest dosłownie trąbienie, ale no. Okej, zmienił się. U, to fajny, taki Titanic, co... Wiadomo co. Kurde, fajny, taki statek dosłownie. Taki dosłownie statek, albo nie wiem, ciężarówka w tunelu. Kurde, do tego mógłbym się nawet bujać. No, a co następna? O, Finlandia. O, w kodzie Morsa tu jest zaprogramowane. Tu jest napisane, że subskrybujcie widzowie. W kodzie Morsa tak było napisane. A w Denmarku? Uuuu.
Eee, eee, śmieszny taki. Eee, eee, eee.
十、九、八、七、六、五、四、三、二、一。
Co to ma być? Ty, jak to brzmi z jakiegoś najbardziej straszniejszego horroru. Dobra, druga część już się... Czekaj, dlaczego ty się... Pyk, pyk. Nie, nie, przestraszny. O kurde, a tu jest dosłownie jakby jakiś smok to robił. Nie, nie, Germany. Nie, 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 po prostu nie. Jakby słaby jest. E, tak szczerze, Niemcy. Muszę przyznać, Germany ma słabe. No. A South Korea? To jest takie, o, to jest w klimacie Fallouta, takie post-apo, że już świat dosłownie się niszczy, nic nie ma dookoła ciebie. Kurde, to jest dosłownie taki klimat South Korea ma. A Brazil? A tu, kurde, jakby ktoś wyścigówkę odpalał albo mikrofalówkę i mu miał zaraz na lesie w nim wybuchnąć. Kurde, takie alarmy to ja lubię. Jakby zawsze mi się wydaje, jakbym tam miał mikrofalówkę, z której ten e, mi naleśnik miał zaraz wybuchnąć. No, takie są spoko, ale ja, jak go słuchać za długo, to potem masz wrażenie, że ci łeb zaraz ma eksplodować. A Rosja? Rosja, przepraszam. Rosja? Eee, taki, nie wiem, niedźwiedź Wojtek tutaj wyje sobie w tle. Taki, o, wilczur, samotny wilczur. Takie nagrali, jak sobie wilczur wyje i to, i to tak puścili w tle. Ta, takie średnie raczej. Były lepsze. Ten e, Alert to Panic. Saudi Arabia miała najlepszy na razie. E, tam muszę przyznać, bo tam było nie dość dobry banger, to jeszcze South Arabia. Nie, to było, de, nie pamiętam jak to leciało, ale to był najlepszy banger. Co to jest? I do tego masz uciekać? Nie, ja bym ten, umarł z samego strachu przed tym dźwiękiem. Wyobrażacie sobie, że taki dźwięk? Kurde, jeszcze ktoś tam w tle gada. Porgela, por, muselaka, ugami, ewakuace, S S E, azuza, W B B B, ewakuar, ewakuar, duda, aua, siesia. Nie, nie, nie. Po prostu nie. Po prostu nie, nie, to jest zbyt straszne. Zbyt straszne to jest. Nie, nie, nie. Kurde, nie. O, dobra, to trochę lepsze. E, Chile Antofagasta. Uuu, ej, a ten nawet taki fajny, taki podmuch wiatru normalnie, jakby se gdzieś z podmuchem wiatru, jakby razem z flow wiatru. Niezły, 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 okej, okej. Nawet super, podoba mi się, niezły, bardzo dobry, super, super, uwielbiam. E, chociaż nie, były lepsze, były lepsze. A ten tutaj, no jest okej, po prostu jest okej. Dobra, jaki kolejny?
<coughs> To ma być? Kurde, co to ma być? Jakby ktoś ci odpalał kosiarki, ona nie wiem, nagle ci w Windowsie ten zblue screenowała, kurde, nie, nie, nie. Nie, z Argentyna ma, a plus jeszcze takie połączenie klaksonu, jakby ktoś cały czas go trzymał i, i takie, ten, wiadomo, jest taki dźwięk, nie, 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 po prostu nie. Ej, a ten fajny. Takie bongosy w tle są. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. A to już dobra, jeszcze nie ma bongosów. A tutaj, no taki black metal trochę, muszę przyznać. No, a ja uwielbiam black metal. No, fajny. A Portugal? A, taki... No też taki tutaj klakson ciężarówki. Taki, nie wiem, nie wyróżnia się zbytnio. No, nie, nie, nie. Słaby, słaby, muszę tutaj wam powiedzieć, widzowie. Portugal ma, no, tra tragiczny Portugal ma. Nie, nie, ja, ja bym nie chciał takiego alarmu. Portugal ma słaby. No i to bardzo. Ja mam nadzieję, że tutaj następny będzie, no, miał lepsze jakieś quality, a nie. No, no dawaj lep lepszy jakiś Portugal. O, końcówkę ma fajną. To muszę przyznać, że końcówkę ma fajną. Większość z nich to nie ma jakiejś takiej większej końcówki, a ten tutaj miał. Na Ukrainę? E, nie, nie. Takie, że robi a potem nie. Czy ja wiem? Ja, ja bym nie chciał mieć takiego alarmu. Jakby słaby jest. E, a będzie Poland? Poland is strong. Lithuania. O, a tutaj jakiś gościu w tle gada tam nawija na mikrofonie pewnie. E, nagrali ten, ten alarm, jakiś gościu opowiadał stand-up i tak właśnie dlatego jest jakiś gościu w tle. Tak mi się zdaje. Jakby całkowicie normalne. Tu, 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 tu. Kurde. A, kaszel mam. No, Lituania. Ej, fajny, bo takie jest. No, podoba mi się. O, dobra, koniec już. No, ale fajny był. Ten wysoko bym go dał na mojej liście. Kurde, strasznie miał początek, ale dalej taka krowa wyje. Ale też ma fajne takie muuu i potem się uciszam. Muuu. No, kozacki, ko kozacy, ko kozaczek, kozaczek muszę przyznać. Tutaj Ester, no, no taki super, taki, że krowa ci muczy w tle. Nie no, nie spodziewałem się, że znajdę tutaj alarm, który będzie polegał na tym, że ci krowa muczy w tle i to jeszcze będą tak zapętlać świetnie, kurde. Do, do, dobre do nawijania, tak szczerze, taki e, tutaj beat w tle jakby leciał. No, kozackie, kozackie. Uuu, mu, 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 mu. Wiadomo co dalej. No, koniec. Jeszcze coś?
Nie, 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 nie. O. Dobra, ten lepszy. Kurde, nie, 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 nie. Przesada, przesada. Są te alarmy, tak szczerze. Nie, nie. O, dobrze, że już minęło. Kurde, aż czapka mi opadła. O ja. Dobra, to by było na tyle, widzowie. Halo, pauzuj się. To by było na tyle, widzowie. Z oceniania alarmów, reakcja na alarmy tutaj światowe. Wydaje, na, bardziej w sumie na tutaj syreny alarmowe, jakbym chciał być bardziej pewien. No, jakby, tak szczerze, super było, jakby high quality content. Ja jakby parę było tak straszne, że no kurde, bo bałem się. Po prostu się bałem, a inne to normalnie mogłeś South, ten, pa, South Arabic, South Arabic, South Arabic, South Arabic. Kozackie, kozackie, dobra, widzowie, pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, no i komentujcie. W opisie macie Discorda i linki do tych filmów, które tutaj się inspirowałem albo użyłem. Bye guys, do następnego!